One more main.
Main. Nice!
Is easy, ja?
Nie mamy kona, masz kona Pago, czy nie?
Pod B się spalił.
Nie, nie mam, ja
Paju nie kryję ci.
Dobra.
Ja
Wyskoczył.
Jak ty...
Co?
Jak on to zrobił?
O kurde.
No z okna wychylił ci z okna, no. Na B weszło. Nie wiem, nie rozumiem tej gry.
Musiałem się z nim minąć w smoku. Chuj z tą grą. Chuj z tą grą.
No widzowie, jakby nie patrzeć, jest kurwa pizda z dziobem. No jest pizda z dziobem, 10-2. No słuchajcie, co jak co. Ale nie chce mi się kurwa wierzyć, że my wrócimy z tego wyniku. Nie chce mi się kurwa wierzyć.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Doładowując z kodem Uniwersum masz szansę dostać prezent w postaci skina. CSGO Skins oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Uniwersum i odbierz darmowe 2,10 zł oraz plus 10% do depozytu. Aktualnie trwa giveaway, doładowując z kodem Uniwersum masz szansę wygrać epickie skiny.
No, czekam chwilę.
Filar może być i pikował mnie, no.
Jak coś cykniesz, to od razu idę. Jak strzelisz. Nie wie o tobie, nie?
Filar jest, no. I jest... Zajmuję go, zajmuję go.
Nie rób nic, Pago.
Ta, dałem smoka na przejście. On był w kamerach. Nie rób nic, no. Góra B.
Kesa, jak coś.
Jeszcze słyszałeś to?
Aj.
<laughs> Nie rób nic.
No nie rób nic, no. No ja nie wiem, no.
No świetnie, mija się z piłką, p***a. No i zajebiste podanie, kurwa. Oczywiście, nic się nie da zrobić. Skupiel, no. Jebana kurwa, pierdolona gra, zajebane gówno. Kurwa mać, no. Co za skurwiała gra, no. Po prostu kurwa nie mam siły do tej jebanej gry, kurwa. Nie mam już dzisiaj siły do tej jebanej gry, po chuj. Ja gram w to zajebane gówno. No bo bym sobie zagrał też, no. Zagrałbym sobie chętnie w CSK, no ale no widzisz.
No, po takiej grze Nikota, żeby się chciało.
No, ja tam...
No, chciałbym zobaczyć jakieś fragi w końcu.
Ale kurwa, w sumie z drugiej strony to jest niesamowite, jak może się forma Zmienić
No ogólnie.
No ale wiesz co, no to też wydaje mi się, że to też jest jakieś tam obciążenie mentalne, kurde, to że wiesz, wygrywasz turniej, nie masz złapania oddechu, musisz lecieć kule przez pół świata przecież, nie?
tak w tydzień.
Ja myślę, że gdyby mogli, no teoretycznie między finałem a pierwszym meczem był tydzień przerwy, tak?
No ile oni przerwy mieli?
Bo finał był w niedzielę, w poniedziałek był pierwszy mecz. Ale no to jest, wiesz, taka przerwa, że no co, no wracają w poniedziałek do domu, tak? Jeden dzień na podróż w poniedziałek, wtorek na pewno jakiś dzień wolny od gry w ogóle, żeby odpocząć, no i środa to już właściwie powoli się szykują, żeby lecieć przecież, no.
No.
I też oni chyba dawno nie grali na Heroic, co?
W czwartek się pakował Janusz, w piątek
Taki początkowy ten.
A na Heroic to w pełnym składzie to mało kto grał.
Nie, w sobotę wylatywał Janek.
Heroic to cały czas ze zmiennikami.
No.
W sobotę Janek leciał? Aha. No to teoretycznie trochę czasu było, no.
W sobotę o 6, no w piątek się pakował. No ale nie, no przyleciał w poniedziałek. Przyleciał w poniedziałek i poniedziałek odsypiał, nie? No to masz wtorek, środa i czwartek już się... Czwartek i piątek się pakował, więc no...
Co? Ale on w sobotę leciał, tak? W sensie.
W sobotę leciał o 6, w piątek się pakował, w poniedziałek przyjechał.
No tak, ale wrócił w poniedziałek, tak?
No to mówię, to tak naprawdę wtorek, środa, czwartek, takich luźnych dni.
No.
Piątek już pakowanie, już wiesz.
No.
Wszystko na wariackich papierach, nie?
No bo szósta wylot to też trzeba wcześniej spać.
No ale to jest niesamowite, że kurde, <laughs> tydzień temu Niko wygrywał turniej i to tak obsadzony, a w kolejnym robi najgorszy rating w karierze.
Była troszkę lipa.
I to tak zagrał dobrze, nie?
No naprawdę super grał przecież. Tutaj, nie wiem, tragedia to, co robił Niko.
No i widzisz, można być najlepszym graczem na świecie i jak drużyna nie ciągnie, to ciężko.
A jak reszta grała? Jak Monesi grał na przykład?
No właśnie w miarę dobrze, no ale znaczy Janusz na Anubisie w Tero grał dobrze.
Albo Janusz?
Znaczy ja uważam, że powinni w ogóle pozmieniać pozycję w CT i nie powinno być tak, że Janusz jest gościem na BS-ie, który łapie pierwszy kontakt.
Nie, ja się nie widziałem ze Snaxem w końcu Żyd.
To w ogóle nie powinno tak być moim zdaniem w tym zespole. Bo snax to jest taki gość, który się dostosowuje do zawodnika, tak? I jest takim gościem asekuracyjnym, rzucającym flesze, łapiącym kąty też, żeby łapać ogień krzyżowy i takie rzeczy. I pod tym względem moim zdaniem snax jest dobry. A jego taka kotwica na BS-ie, no to niestety, ale po prostu przez tych młodych, jeszcze w tym CS-ie 2, gdzie jest ta przewaga pikującego, to po prostu jest miażdżony przez tych gości.
Janusz?
Tak, no. No niestety tak, no.
No, ale...
I wiesz, znaczy moim zdaniem po prostu jakby, wiesz, jakby na Anubisie na przykład snax się zamienił z Niko pozycjami i Niko grałby A main, a snax byłby tym, który wiesz, na środku coś tam se porobi, później wróci, wiesz, no to jest dla Snaxa okazja, żeby dołączyć do Niko, który zrobi fraga, nie? I żeby mu flasha rzucić, żeby mu pomóc, wiesz, takie rzeczy.
Ale Janusz też wchodzi trochę pierwszy, tak żeby wiesz...
Ale to mówimy teraz o CT, tak? CT powinien, no tak, no, jak kotwica i jak broni.
A, o CT mówimy. Aha, okej.
No zobacz, jak wyglądały te trzy mecze. Na Heroic mapa Dust 2, napierdalali go na B cały czas. Na Mirażu, teraz na Eternal Fire, większość wejść jest na B. Zobacz, jak oglądasz mecze CS-a na tym najwyższym poziomie, no to jak jest mapa The Mirage, jest 12 rund w Terro. Jak często terroryści atakują bombsite B? Dwie rundy, max 3, czasami jedna, tak? Tak wyglądało taki na Mirażu, a pozostałe rundy to jest atak na A. W tym meczu Eternal Fire atakowało na B na, nie wiem, 5 rund, które rozgrywali, to nie wiem, no, większość była na B.
Ale tak na tym poprzednim turnieju też tak dużo atakowali tego B, nie?
Tak, no dokładnie, no Spirit tak samo atakowało w sumie na B, Vitality też często atakowało na B.
Chociaż tam no, były rundy, że tam snax chwytał już za AWP, tak, bo mieli ekonomię nakręconą, więc snax AWP tam zaczął zabijać i przez to odpuścili. Tutaj nie miał AWP i abuzowali, nie? Więc na Daście go atakują na B, na Mirażu go atakują na B, na Anubisie go atakują na A, no i tam snax w CT gra słabo. Niestety.
No.
Bo uważam, że nie powinien grać na kotwicy, bo po prostu ci goście po drugiej stronie, jak gra tutaj na Xantaresa czy na Wikadię, czy gra na Flamesa na przykład, czy na ZywOo, czy gra kurwa na Donka w Spirit, czy gra na, nie wiem, na JL-a, Ima czy Bita, no to po prostu snax nie da rady, no bo to no po prostu nie da rady, no bo tam ci goście skillowo, aimowo, no to są bestie, plus jednak przy tej przewadze pikującego, jak mu wyjadą, to
No ale to kto ma, Niko ma na kotwicy stać?
wszystko jedno, no są dwa BS-y, tak, w grze. Niko, Malbs, wiesz, czasami Monesy z AWP też może sobie ustać na jakiejś pozycji. No snax nie powinien łapać kontaktu na żadnym BS-ie jako pierwszy, bo snax jest dobrym zawodnikiem jako ten
Zaraz zmień Simon. Pojebałeś się trochę, no.
Go. 3B maybe.
domykający, tak, jako ten asystujący.
I pick long once they city.
A wiesz co ja bym powiedział? Że może to powinno być duo trochę zmienione,
No.
I smoke Molotov B.
żeby snax nie stał z Hunterem.
No to swoją drogą, bo to też Hunter też nie jest taki aimowy, zresztą też ta forma Huntera to
Don't pick with me yellow.
Hunter nie potrafi zafleszować mu
średnia, no.
I will stay mid.
normalnie nic. Zauważyłem, że dużo nie trafia granat.
No, jakby to też swoją drogą, a często, no tak, no to prawda, a często ma te granaty w ręku zamiast się skupiać na strzelaniu, więc to też jest patola, no.
Nothing.
Więc też powinno być inaczej, ale to wciąż uważam, że to snax powinien być tym graczem na galerii bardziej, a Hunter tym kotwicą w BS-ie, tak?
Long, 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 long.
Prędzej, jeżeli już.
Left.
No i na Anubisie bym postawił raczej właśnie, na Anubisie bym postawił na A Niko, a na Snaxa bardziej na środku.
Left.
To po pierwsze. Po drugie, na mapie Dedas 2 nie stawiałbym też Huntera ze Snaxem na B, tylko raczej Snaxa bym dał na A, żeby on grał jako ten
Ball, ball, ball.
I rotate to long.
supportujący zawodnik, nie?
Nothing but.
Który tam dorzuci flasha.
Wait, wait, let's stop the fight.
On potrafi dobrze zaflashować teammate'owi, żeby ten se pozabijał.
Both sides.
Yeah, I'm coming long.
A zobacz, że na Daście 2, kurde, masz 90% firepowera w drużynie, masz na A, 10% na B.
Two bomb now.
Racja, no.
Bo masz kurde Monesiego, Malpsa i Niko na A grających, no to wiesz, no nic dziwnego, że teamy grają na Daście 2, na nich na
Car dead, side.
Side.
B, no bo kurde, no.
Side. Side.
No to jest...
Też Hunterowi czasem nie idzie, nie? Nawet często.
No Hunter też, no mimo tego, że wygrali tam Abasie, no to Hunter też nie był jakiś super.
Hunter nierówny.
No tam przede wszystkim gdzie to wygrało, bo Malbs, Niko i Monesi grali rewelacyjnie, nie?
No.
Więc to jest problematyczne. Także ja uważam, że tam przede wszystkim powinni porozmawiać o ustawieniu w
Nice.
Nice, Paweł.
CT, bo też G2 jak wygrywało, to, no to po dobrej grze po stronie Tero, tak? No snax dobrze prowadził generalnie, ale w CT
A widzisz, co Hunter wczoraj zrobił? Jak skracał dolnego na D2 i wjeżdżał do górnego i dawał tego ścianko flesza.
No on się oślepił, nie?
no wiem, no.
I wbiegł kurwa w tego flesza, jakby swój POV widział ogólnie.
On się oślepił, on w szoku był jakby.
No ta, no, ale no dzisiaj co zrobił w pewnym momencie stary, jak zachodził w ogóle bez
Dobra, że daję.
B na Anubisie, wiesz, Monesi był w cave'ie, tak, i baitował.
Dziękuję za pomysł.
Wcześniej tam Calyx zrobił fraga na tym plato, nie? I Hunter zachodził go od mida i on o tym nie wiedział. I usłyszał gościa w CT, który też rotuje.
Pago.
I Hunter zamiast pójść na Calixa i go zabić, to się odwrócił od Calixa i poszedł do CT i dostał plecy od Calixa, który nie wiedział o Hunterze, tylko tam szukał Monesiego pod celownikiem i niechcący Huntera
Suicide scout.
Blue box, blue box.
namierzył. To też w ogóle jakaś taka runda, że to szkoda gadać.
Why you leave? Why you leave, bro?
Nie no, Hunter w ogóle nieprzytomny, Niko nieprzytomny, Mapsy też w ogóle wyłączony przecież z gry zupełnie i dzisiaj, i wczoraj. No, nie wiem, no CT moim zdaniem powinni zupełnie pozmieniać pozycję, żeby to zaczęło dobrze działać. No i wtedy, no to tam Janusz ma No, to jest strasznie dużo ego w tym zespole i każdy próbuje coś zrobić, każdy ma swoją misję w głowie i przez to Snaxowi też nie jest tak łatwo prowadzić momentami.
Kurwa! Short 10 HP, short 10 HP.
Też zobacz, że te wejścia jednak często są po prostu mega niezgrane G2, no bo
Buziaczki Mateuszku. D.
Ale patrz, też patrzyłem przez pryzmat tego turnieju, tych dwóch spotkań. Ani w zasadzie na tym poprzednim turnieju, no to jakoś to chodziło.
Ale to dlatego, że dawali zajebiste heady. Tam, no po prostu, zobacz, oni ze Spirit wygrali po dogrywkach.
Znaczy oni dużo bazują na headach ogólnie.
Vitality wygrali po dogrywkach na decydującej mapie. Tak, no były rundy, które po prostu wygrywali w niesamowitym stylu, no. A tam naprawdę mieli też sporo jakby szczęścia pod tym względem, że tam a to rywal popełnił błąd i zabił plecy, a to tam z Famasa nagle Niko daje 3 heady, a to m0NESY wygrywa klacza.
No m0NESY dzisiaj ugrał tą rundę znowu, tak.
No dzisiaj miał dwa klacze, 1 na 4, 1 na 2 miał klacze w ogóle wygrane. Więc wiadomo, że na tych indywidualnościach bazują, plus mieli duży procent wygranych rund pistoletowych, to też bardzo dobrze, w sensie oni często bardzo dobrze zaczynają mecze, tak? Jak m0NESY da heady w pistoletówce, jak wygrywają, no to też im buduje przewagę.
Co tu się dzieje?
No teraz chyba nie wygrali żadnej pistoletówki na tym.
No tutaj było słabo, nie no, wygrali jakieś pistolety, no.
No mam nadzieję, że się podniosą z tego, nie?
Nie, no na pewno się podniosą, no jakby jestem przekonany, że to jest jakiś tam dla nich zimny prysznic, zobaczą, że nie są niezniszczalni. Jestem przekonany, że na kolejnym turnieju to będzie to G2 z Blasta, no.
Taki kubeł zimnej wody, że nie ma nic łatwo.
No, no ale plus wydaje mi się, że to też będzie właśnie dla nich okazja, żeby te pozycje pozmieniać, żeby jeszcze przed finałami Blasta i przed Majorem, tak, czy przed RMR-em, żeby jeszcze troszkę popracować nad tymi ustawieniami, no. Bo jak tego nie pozmieniają, no to będą abuzowali takie drużyny właśnie jak Eternal Fire, jak Navi, jak Vitality, jak Spirit.
Izak podcast. No tak, bo oni to faktycznie mocno ich tam dusili.
No i biurka były na tym turnieju słabe, może ten Niko był zblokowany, że nie mógł, wiesz, przyjebać.
Może właśnie były za twarde te biurka może.
No ale dobrze, niech sobie odpoczną, potrenują przed Majorem. Ale teraz chyba trochę przerwy będzie po Rio.
No.
No teraz po Rio mają 3 tygodnie przerwy, no. Będzie trochę czasu.
Ciekawe, czy zmienią ustawienie, no.
Dobra, trzymajcie się, uciekam i do jutra.
No,
Trzymaj się.
Elo, elo, pa!
miłego wieczorku, siemano.
Poszedł!
Izak nam nas zagadał. Izak nas zagadał.
Ej, ja już nie chciałem nic mówić, ale ja już chciałem go lekko...
Gadał i gadał i gadał i gadał i gadał.
<laughs> Nie, żartuję, żartuję. Ja Izaka lubię, Izak to jest git, sztywny git.
City.
Lubisz Izaka?
A ty lubisz Izaka? A co mówiłeś na tym, na grillu, na Izaka?
Lubię, lubię Izaka. Co? Nic nie gadałem.
Co mówisz?
Żebyś mu
Co?
Tak powiedział Tomek?
Ty jesteś chyba nietrzeźwa, bo...
Ty nie pamiętasz, jak żeś się wódki popił, jak ci się język rozplątał?